No i zobaczcie, co się stało. Się popsuło. Silnik się świeci. Właśnie się dowiedziałem, że mam silnik. Dobra, podłączmy V C D S-a i zobaczmy, co tam w trawie piszczy. Dobra. Mamy V C D S-a podpiętego. Zobaczmy, co tam się dzieje. Wyłączmy tu wszystkie te pierdolosy, które nam zakłócają spokój. O, podłączonego, ale nie do komputera. Tak podłączyłem. Okej, teraz jest podłączony. No i dobra, jedziemy. Silniczek. Powinny być dwa błędy, z tego co się orientuję. Poduszka się popsuła ostatnio, lewa. No i są. Widzicie, mamy lewą poduszkę. Może się popsuła, może nie, nie wiem, jeszcze nie. Nie diagnozowałem tego. I drugi błąd jest camshaft position poz-, positioner Bank one intake slow respond. Ech, zobaczmy. Błędy ogólnie się da wykasować oprócz tego pierwszego, bo pierwszy się nie wykasuje. Zobaczmy. Mhm. Teraz zobaczmy sobie Advanced Measuring Things. Co ja tutaj mam wpisać? Pressure. Spróbujmy znaleźć tego, ten sensor. Czy on w ogóle to jest gdzieś w adaptacjach, czy go nie ma? Bo może być tak, że go tutaj nie ma. Intake manifold pressure, ale to nas nie interesuje. Hmm. Zobaczymy w ten sposób.
Mamy tutaj intake adjustment camshaft bank one. To w sumie będą te chyba. Zróbmy sobie też bank drugi. O. I zróbmy sobie jeszcze tutaj. Chyba tyle. Tu jeszcze możemy to sobie zobaczyć. Zobaczymy, jak te wartości nam się tutaj będą sprawować po odpaleniu silnika. No. Tak to wygląda, zobaczcie. Mamy tutaj delikatne różnice. W sumie to nawet nie wiem, jakie wartości to powinny być. Ale tutaj mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa na tym, czyli na banku drugim. A na banku pierwszym dwadzieścia jeden i w sumie się nie zwiększa i nie zmniejsza. Zobaczymy sobie, jak damy gazu, czy będzie jakaś reakcja tutaj. Coś tam, jakaś reakcja jest. No. Jak to się ma do, do tego, jak to powinno wyglądać. No nic, spróbujemy założyć nowy zawór. Zaraz wam pokażę, który to jest. Zobaczymy, jakie będą różnice po założeniu nowego. No bo błędu teraz być nie powinno, bo ten błąd się pokazuje po jakimś czasie dopiero. Pewnie w jakichś tam warunkach odpowiednich. No i teraz tak, który tutaj mamy bank pierwszy, a więc tu mamy bank pierwszy, tam mamy bank drugi, tu mamy stronę yy, zasysania powietrza, tam mamy wydalania powietrza. Tak więc sensor, który nas interesuje, to jest ten sensor. No i niby takie łatwe dojście jest, ale wcale nie jest takie łatwe dojście. Więc na pewno przyjdzie mi się tutaj napocić trochę.
Tam mamy śrubkę jedną, bo to się na jednej śrubce trzyma. Wtyczka, no i co? Po odkręceniu śrubki będziemy próbować go wyciągnąć. Zobaczymy, jak to pójdzie. Odchylimy sobie tutaj tą obudowę. No, nie będzie nam potrzebna, więc sobie tutaj może leżeć. A, jakiś Batman zabrał mi latarkę. No nic. Trzeba będzie to zrobić bez latarki. Najpierw wtyczka. Mhm. Wtyczkę mamy zdjętą. Teraz mamy taką małą śrubkę tam na dole, którą trzeba odkręcić. Możliwe, że się uda takim imbusem. Mhm. Na razie wygląda wszystko łatwo i przyjemnie, ale wcale takie nie jest. Silnik mam trochę rozgrzany, więc uszczelka, która jest, powinna nam puścić. Najważniejsza jest ta śrubka. Dobra, mamy śrubkę wyjętą. No i teraz tak. Psiknę sobie tą W D czterdzieści. No. I trzeba będzie zacząć ruszać. Tu mam nowy zawór. Tak to wygląda, zobaczcie. Cały jest zaolejony. Miejmy nadzieję, że będzie pasował. Taki sam. No zobaczymy. Gruby skubaniec jest. Na razie go odłożę tu. Z tego co wiem i prześledziłem parę różnych forów, to ten zawór wychodzi w częściach. Tak, dobrze słyszycie. W częściach.
Ciekawe, jak wyjdzie mój. Chciałbym, żeby wyszedł w całości. Nawet widziałem, że ktoś tutaj to musiał rozwiercać, bo nie chciało wyjść. O, tak mówię, miejmy nadzieję, że mnie to nie czeka. Coś tam się tu zaczyna ruszać, ale nie jest to wcale takie proste. Jakby było proste, to by już wyszło. Na boki się rusza, ale do góry... O! Chyba wyszedł. Mamy go. Leje się z niego olej. Wyszedł w jednym kawałku, o dziwo. Wytrę sobie tutaj tą oliwę, bo trochę się tam nalało. Trochę oliwy, trochę W D czterdzieści. No ale trzeba to przetrzeć trochę. Teraz tak, porównamy sobie nowy ze starym. Zawsze tak robię. I co my tu mamy? Tak wygląda stary. Co my tu mamy z literki? J na końcu. Na dwa pięć siedem J. Numer jest na obudowie tutaj przy wtyczce, nie tutaj na tym. To są jakieś numery, ale to nie są numery Audi, tylko pewnie producenta, który to robi. Jakaś data produkcji może, czy coś. Nic tu nie widzę, jeżeli chodzi o datę produkcji. Może tu jest data produkcji. Dziesiąty rok. Dobra. A teraz mamy nowego. Nowy wygląda tak. Już wam pokazuję. Mhm.
Identyczny. Oczywiście data produkcji jest tutaj osiemnasty w tym przypadku i końcówka jest A A na końcu. Cała reszta kodu jest taka sama. Tak więc biorę się i zakładam. Nówka sztuka nieśmigana. Dobra, zakładamy nowego. Tak jak mówiłem, to był w oleju, więc uszczelki nie potrzeba smarować. Uszczelka jest nasmarowana. O! Słyszeliście ten dźwięk, nie? Teraz śrubka. Miejmy nadzieję, że nie wyleci, bo będzie dramat. Kurde, nie chce siedzieć mi tutaj na miejscu. Kurde. Chyba się udało, patrzcie, no. Ale numer. Nawet się przykręciło. Powiem wam, że nie spodziewałem się. Ale jest po robocie. Jedyna rzecz, która mi została, to obudowa na miejsce. Ok. Zamykamy trupa i sprawdzamy V C D S-em te same bloki. No i dobra, zapalamy.
Powiem Wam, że tak jakby troszeczkę mniej wibracji czuję. Wcześniej miałem takie wrażenie, jak schodził z obrotów, nawet przy odpalaniu, jak schodziło auto z obrotów, to czułem takie wibracje w granicach tysiąc dwieście. No, teraz tego nie czuję, ale wcześniej były takie wibracje. Dobra, czekamy, aż komputer się włączy i zobaczymy, jak to wygląda na V C D S. No i takie mamy wartości V C D S-a, zobaczcie. Wcześniej ten actual value na banku pierwszym mieliśmy dużo mniejszy niż teraz jest. No i po dodaniu gazu te parametry zadane, jak i aktualne są blisko siebie. Tak więc no musi działać poprawnie teraz. Nie ma innej opcji, że działa to źle, bo jest nowe. Ale wiadomo, jak to jest z nowymi rzeczami. Nie zawsze one działają tak, jakbyśmy chcieli. Zróbmy jeszcze jedną rzecz. Na tych wartościach zrobimy sobie clear D T C i odpalimy teraz. No nie czuję tych wibracji. Były wcześniej takie wibracje yy, w okolicach tysiąca dwustu obrotów. Teraz jest to dużo, dużo lepiej. No dobra, jadę się przejechać, zobaczymy, jak jeździ. Bo może się coś zmieniło, jeżeli chodzi o sam, sam styl jazdy. Mamy banki delikatnie rozjechane, tak jak widzicie. Tu mamy na plusie siedemdziesiąt siedem, to mamy na minusie minus jeden i trzy. No ale to mogą być już rozciągnięte delikatnie yy, łańcuchy. No bo cóż, auto nowe nie jest. Łańcuchy nigdy nie były wymieniane, więc na pewno coś tam, coś tam jest rozciągnięte. Dobra, jadę się przejechać, zobaczymy, jak to się jeździ. No i zabieram Was na przejażdżkę, taki nieuczesany. Zobaczymy, co to się będzie działo teraz.
O. Jedź, kolego. Trochę go tutaj sobie przeciągniemy po kilku biegach, żeby zobaczyć, czy nam się pojawi ten błąd. No ale trzeba, trzeba być dobrej myśli i przede wszystkim yy, zakładać, że te, że te cyfry, które nam się teraz pokazały na nowym, to są cyfry jak najbardziej naturalne i do nich będziemy bazować, tak? Bo dopóki był popsuty, to cyfry były jakie były, tak? Można było bazować do banku drugiego, który nie pokazywał błędu, ale sensor na banku drugim mógł może jeszcze nie pokazywać błędu, ale może też już nie być w stu procentach sprawny. Wydaje mi się, że delikatnie jest lepiej, jeżeli chodzi o reakcję na gaz. Jest taki bardziej odpowiadający temu, co ja tutaj robię z gazem. Wydaje mi się, że jak kupiłem to auto, to tak właśnie, tak właśnie było, że był bardzo ten gaz czuły. A po jakimś czasie ten gaz przestał być taki czuły. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że delikatnie dotykam gazu i czuję, że auto zaczyna nam jechać. A wcześniej było troszeczkę na zasadzie takiej, że trzeba było tym gazem przekonywać to auto do jazdy. Takie mam pierwsze swoje wrażenie po zmianie tego, tego zaworu olejowego, no bo jak to inaczej nazywać? Jest to zawór olejowy, jakby nie było. Coś mi się tutaj kamera przestawiła. O, dobra. Mam nadzieję, że mi nie spadnie.
I powiem wam, że był taki, był samochód taki nerwowy trochę przy ruszaniu. Jak dodawałem gazu, to miałem czasami takie wrażenie, że ktoś mnie zaczyna pchać. Jest troszeczkę taki otępiały. No i nawet bym powiedział, że troszeczkę, nawet nie tyle, że troszeczkę, ale równiej na obrotach pracuje wolnych. Także same, same plus. No nie, jest zdecydowanie lepiej wam powiem teraz. Teraz to poczułem, że jest dużo lepiej. Naprawdę, wcześniej był taki nerwowy przy ruszaniu. Jest różnica. Ewidentnie jest różnica. Tak więc cieszę się, że mi się udało to naprawić. Miejmy nadzieję, że błędu żadnego nam nie będzie pokazywać teraz. Ale powiem wam szczerze, że mam ochotę wymienić wszystkie te zawory. Po tym jednym. Bo już czuję, że jest różnica po zmianie jednego, a może być lepiej po zmianie wszystkich. Bo jednak te czujniki, e, czujniki, zawory robią robotę. Jakby nie było, jakby nie było, odpowiadałem za zmianę fazy rozrządu, tak? Tak więc czym lepsza regulacja tymi fazami rozrządu, tym lepiej. No, jest zdecydowanie lepiej. Skrzynia fajniej pracuje.
Zaraz mi tu spadniecie. Jeszcze trzeba ogarnąć ten błąd odnośnie poduszki lewej. Może zdejmę dzisiaj podłogę pod silnikiem i zerknę. A nie chce mi się. Olać to. Trzeba jeszcze żyć. Nie ma kiedy. Cały czas te trupy i trupy. Bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywnie jest. Dobra, wracamy do, do garażu, zrobimy sobie jakieś podsumowanie. Tylko co tu podsumowywać, jak wszystko jest ok. Dobra, sprawdzimy chociaż błędy jakie są. No dobra, jesteśmy z powrotem na podjeździe. Zobaczmy, czy jakiś błąd się nowy pokazał. Nie mamy, tylko jest ten cholerny błąd poduszki. Zobaczmy jeszcze tutaj, co się dzieje, czy coś cokolwiek zmieniło. Mhm. Zobaczmy te same bloki. Tak to wygląda. I nie chcę być inaczej. Najbardziej chyba nas interesują tutaj te dwie opcje. Ta aktualna i tu aktualna. Bank jeden i bank drugi. Oczywiście rozrząd mamy niżej, jeden pięćdziesiąt osiem, jeden czternaście.
No, można sobie to porównać do tego, co było. A było na pewno gorzej. No dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. Może się komuś to przydało, może nie. Dziękuję Wam za wsparcie. tysiąc sto subskrybentów na dzisiaj. Fajnie, fajnie, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną i oglądacie i wspieracie mój kanał. Cześć, trzymajcie się.